Wiadomości z ostatniej chwili. Psychopata w stroju Elma nadal grasuje i zabija się śmiercionośnym klejem. Na miejscu znajduje się nasza liczna reporterka.
Dziękuję za danie głosu. Aktualnie jesteśmy w budynku, gdzie doszło do napaści. Jest ze mną osoba, której udało się uciec napastnikowi. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak pani się czuje po tym wydarzeniu?
Zdruzgotana.
Czy był z panią ktoś jeszcze?
Tak, była jeszcze jedna osoba, ale chyba została porwana.
Z całej tej sytuacji zostaną puszczone teraz nagrania. Pora na reklamy, a dalej po reklamach zobaczymy się i zobaczymy, co będzie dalej. No.
Stasiu, masz mi wymyślić coś kreatywnego, albo się pożegnamy.
Kreatywnego, kreatywnego. Przecież jestem kreatywny. Inteligentny też jestem. Myśl, myśl, co by tu? Chyba się nie ogoliłem. Co takiego może być?
Super glue.
Jesteśmy aktualnie na miejscu całego zdarzenia, tam gdzie jedna osoba uciekła, jedna została porwana i... Czemu ty się wycofujesz? Kamerzysto, wracaj, chodź. Czemu uciekasz?
Straciliśmy łącznie z naszą reporterką i z powodu tej usterki musimy zakończyć na dzisiaj ten program. Widzimy się jutro o 14:00. Do zobaczenia.